Hej, cześć, z tej strony Xen, witam was w kolejnym odcinku z gry Friday Night Funkin'. I dzisiaj powrócimy sobie do Soniców, gdyż wyszedł taki mod, w którym jest połączenie chyba wszystkich Soniców, których tutaj widzieliśmy. Jest to jedna wielka piosenka, która chyba trwa czternaście minut. Jedna piosenka, czternaście minut, więc naprawdę jestem ciekaw, jak to będzie wyglądać. To jest czternaście minut piekła, lmao. <laughs> Omnipresent, lecimy. No kurde, zaczynamy. Co jest? O, dobra. <laughs> Się coś rozwaliło na początku. <laughs> Okej. No dobra, czyli tutaj będą chyba wszystkie wersje Soniców, Tailsów i innych rzeczy tutaj, które graliśmy już kiedyś. Ale jest w ogóle całkowicie zmieniona piosenka, więc naprawdę warto zobaczyć. Ale pierwszy raz widzę tam pasek i trzynaście minut. To jest ewidentnie czternaście minut bitej piosenki, to będzie ciekawe, naprawdę. I ogólnie wybaczcie, że Dark, Dark Deception nie ma, ale miałem już chyba ile? cztery czy pięć prób nagrania tej gry, yy, tego ostatniego tutaj chaptera, który wyszedł. Ale nie jestem w stanie, komp mi po prostu nie wytrzymuje i <laughs> cutscenki są zniszczone totalnie, więc yy, nie wiem, nie wiem co tutaj w sumie zrobić. Yy, postaram się na dniach to jakoś nagrać, nie wiem, spróbuję ukraść <laughs> kompa od Screamiego czy coś. Może uda mi się nagrać jeden odcinek tam właśnie yy, u niego. Ale no, postaram się w najbliższym czasie to zrobić, bo po prostu no, męczy mnie to, że nie mogę wam pokazać tego, co tam się dzieje. A naprawdę ciekawie było, ciekawie. Ale no to trzeba nagrać jeszcze raz. Przejść pewnie całą grę od początku, kurde. <laughs> Masakra będzie. No ale trzeba to zrobić. Obiecałem, że będzie niedługo, to nie można tak, kurde, coś obiecywać i później nie, nie dotrzymywać słowa. Pamiętajcie, zawsze trzeba dotrzymywać słowa. Dobra. Kiedy się zmieni? To z nim będziemy cały czas śpiewać? Nie no, niemożliwe, kurde. czternaście minut z jednym, z jedną postacią to to było bez sensu. O, jest! Zmienia, zmiana w końcu. Czyli na, teraz na tego Tailsa, okej. Jestem ciekaw, na kogo tutaj w sumie będziemy grać, bo zobaczyłem w sumie moda, że ma czternaście minut i nawet nie patrzyłem nic więcej. <laughs> Po prostu trzeba było, kurde, zagrać, jak Soniki będą. Kurde, w ogóle się nie skupiam. Ledwo, kurde, otworzyłem oczy i od razu zacząłem nagrywać to. <laughs> Bez żadnej rozgrzewki, bez niczego. Ale nieźle, cztery misy tylko. Jakby cztery misy tylko zostały na całą piosenkę? Kurde, to był dumny. <laughs> Coś czuję, że i tak będzie dużo cięższa później piosenka.
Oj, możecie napisać w komentarzu, która w ogóle postać z tego Sonika Exe wam się najbardziej podoba. Bo moim zdaniem, hmm, to by był tutaj najlepszy. Jak dla mnie chyba Tailsik. Albo Tailsik, albo Eggman. Eggman, kurde, strasznie wyglądał na, bez tych rąk. Chociaż Sonic też ma bardzo fajny wygląd i tak dalej, ale... Coś czuję, że te, ten, ten Tails właśnie i Eggman. <laughs> Najlepsi chyba. W ogóle fajnie, że ktoś zrobił czternaście minut piosenki innej, kompletnie. To jest koks. W końcu jakieś długie piosenki. <laughs> A naprawdę jestem ciekaw, kogo tutaj jeszcze zobaczymy. A jeszcze dużo czasu mamy. Nawet w połowie piosenki nie jesteśmy. <laughs> Masakra. O! Okej, dobra. Sonic, w którym byliśmy, zamieniliśmy się tutaj w Super Saiyanina. Zarąbiście. To lecimy. Super Saiyanin musi pokazać poziom, kurde. Na full. Czy on, ja dobrze widzę, że on na, na czerwonej strzałce nam faketa pokazuje? Czy ja dobrze widzę? Teraz dopiero to zobaczyłem? Spójrzmy. Tak, on mi faketa pokazuje. <laughs> O ty gnoju jeden. Nie, to z nim kwestię trzeba chyba full... O nie, dobra. Chciałem full combo powiedzieć, że zrobię, ale... Uuu, chyba full combo poszło. Perfekcyjnie to poszło. Zarąbiście. W ogóle gdzie my jesteśmy? Na jakimś kurde wulkanie? Na jakimś pustkowiu? Bo to jest kompletnie inna lokacja, w której byliśmy... Jak walczyliśmy z nim normalnie. Wcześniej tak w jakimś niebie byliśmy <laughs> chyba, czy coś. Czy jakiejś świątyni, nie wiem, nie pamiętam, ale było tak naprawdę tak żółto. A to jest jakieś kurde mroczne miejsce. W ogóle te zakłócenia w ekranie fajnie wyglądają, choć troszkę mylą mi, jak na przykład jest jakiś tutaj slider. Dobra, pyk, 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 pyk i pyk i pyk. Dobrze, easy, kurde. Dobra, czemu powiedziałem easy i zmisowałem dwa razy, no <laughs> trzy. Klątwa, po prostu klątwa. Niech ktoś zdejmie z mnie tą klątwę. Odprawcie jakieś egzorcyzmy w komentarzach, <laughs> żeby zdjąć ze mnie klątwę jednego misa. Proszę. To jest koszmar. O Jezu. No te podwójne. A to ja nie gram, dobra, <laughs> jestem po lewej. Knuckles. Do you know the way? <laughs> Ale dziwnie się gra to. Co tu się stało? Czy to dlatego, że tylko z lewej strony mi dziwnie się gra? Coś mi... Mózg mi nie działa, kurde, co jest?
Tak jakbym odczytywał to na odwrót totalnie. Nie wiem, dziwnie strasznie. No, dochodzimy do połowy piosenki. To ja się nie dziwię, że to było czternastominutowe piekło. <laughs> Że tak się nazywało. Chociaż przyjemna tam piosenka jest. Bardzo fajna. Nie jest za łatwa, nie jest za trudna. Taka... Oh yeah! No i ten Sonic też jest totalny koks, kurde. On tak świetnie wygląda. Ale też komuś się chciało robić tak długą piosenkę, nie? Wyobraźcie sobie, czy to czartować. Każda ta strzałka, ktoś ją kurde modował tutaj, żeby była. czternaście minut. Szacun. O, jest! Nasz Eggman. Kurde, biedny. Ty co, on przyspieszył tak? Tak. No, on ma tempo. Nie, podoba mi się bardzo ten moment. Czy ja tam widziałem czerwone strzałki? Jezu, jak to będą instakille? O nie! Oby nie. Nie no, chyba nie jest twórca takim gnojem, żeby dać te instakille. Jak już to tylko tam zmniejszanie życia trochę. Nie wyobrażam sobie tutaj instakilla mieć. O kurde, tu naprawdę tutaj ze wszystkimi będziemy walczyć. Z tymi wersjami nawet Sonika? Okej. Ciekawie. I ta ręka wychodząca z gardła. To jest, nie wiem, jest dla mnie tak creepy. Creepy, ale jednocześnie fajne, nie wiem. Ole zamiany! Ale zarąbiście to wygląda! My też się powinniśmy zamienić jakiegoś super Saiyanina i normalnego czy coś. O, Endless Sonic! Kurde, aż będę musiał chyba zagrać sobie znowu tą Endless, Endless piosenkę. Endless Song. Jak słyszę ten jego głos, aż się chce od razu. Bardzo dobra też piosenka to jest. O kurde! Co jest? A to nie, to ja nie klikam, dobra. <laughs> Myślałem, że któreś mam klikać. Nie, fajne. Połączenie. Nie, z, z czasem coraz bardziej mi się podoba ta piosenka, naprawdę. Myślałem, że będę zmęczony albo znudzony, ale widzę, że oni naprawdę cały czas coś tu zmieniają i jest ciekawie, jest naprawdę ciekawie.
O! Co tu się stało? A, teraz ten Sonic. Ty! Teraz dwóch na jednego jest. Nie wiem, czy mi czasami laguje w ogóle moda. <laughs> Dziwne to jest. Ja, to czterdzieści siedem misów. To przez lagi, zwalamy. <laughs> Zwalamy na lagi. <laughs> Dobra. Boję się, że coś zaraz wywali, nie? A, myślałem, że coś gorszego będzie. Takie dziwne uczucie miałem. Że to jest ten moment, w którym coś wybuchnie, kurde, nagle. Ale głos! <laughs> Standardowo oczywiście. O kurde, Endless z tym! Z Super Saiyaninem! To już widzę, że łączy się wszystko ze wszystkim. Ale koks! No i ten, co drze ryja. Oj, tutaj powinien się jeszcze ktoś pojawić, proszę, jakiś Endless czy coś. Aj! Tailsik. Oczywiście standardowo piosenka im dalej do końca, tym kurde cięższa. Mam nadzieję, że nie, nie wejdzie taki poziom, którego ja nie będę w stanie zrobić pod koniec. Kurde, cały czas myślę, że, że ja to mam klikać. Dobra, druga strona. No, tu się zaczyna piekło. Ja, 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 ja. <laughs>
What does hyper-realistic even mean?
Damy radę, damy radę. Ja, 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 ja. <laughs> O kurde, zaczyna się piekło totalne. Jeszcze trzy minuty, dobra. Nie dojdziemy do stu misów. Nie pozwolę na to. I zmisował. O kurde. Jak ja to mam klikać? Dajcie mi spokój.
Who's God now?
Cia, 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 cia. Ale oczopląs już się robi. Uuu. Dwie minuty czterdzieści. Dawać. Pokonamy wszystkich Soników naraz. Skumulowany boss. Już mi oczy wysiadają, nie? Tak się skupiam. Ciężko jest. Już zmęczone mam ja.
Możecie też napisać w komentarzach, o kurde, <laughs> który tutaj wam się podoba najbardziej, Sonic czy tam postać. A jak dla mnie no cały czas Tails i ten Eggman.
What does hyper-realistic
Chociaż może ten Sonic Super Saiyaninowy też <laughs> fajny jest. No ten Sonic na pewno nie. Ten Sonic jest chyba najgorszy ze wszystkich. Jest niby straszny i tak dalej, ale nie ma tego czegoś w sobie jak dla mnie. Eggman na przykład ma tą, tak jakby jest tak pokazany, jak miał w sobie tą tragedię taką, wyrwane ręce ma i tak dalej. <laughs> Więc no. W sumie ten Tails też ma wyrwaną rękę. Ja jestem jakiś powalony z wyrwanymi rękoma, <laughs> podobają mi się postacie. Kurde, znowu ten Knuckles. A tu ja jestem, dobra. Już ja nie wiem, gdzie ja jestem. Trzeba zwracać uwagę, gdzie jest nasza postać. Minuta, minuta. Damy radę. Teraz będzie pewnie rzeźnia totalna. Kurde, wszyscy się zbiegają, żeby nas zniszczyć. I'm gonna get ya. <laughs> Powinien tak powiedzieć jeszcze tak pod koniec. I wszyscy się powinni rzucić. I co, Sonic nam pomaga? To tak wygląda, nie? Jest z prawej strony, więc...
Hyper-realistic even mean?
Dawaj, dawaj! Przejdę to czternastominutowe piekło. I nie ma stomisów, nie ma stomisów, jestem dumny. Na tak długą piosenkę. Dawaj. Przez te zakłócenie ekranu nie widzę, kiedy, gdzie się kończy slider, ale to denerwuje. Boję się, że ktoś zrobi wersję hardkorową tej piosenki. Z instakillami i tak dalej. Czekamy, <laughs> czekamy na to, oj kurde, czekamy. Ale będę się denerwował wtedy. Dobra. Tu mamy czternastominutowe piekło, ale czy coś jest, jeszcze jest ukrytego? Nie, nie ma. No dobrze, tak by się prezentował tutaj nasz zbiór Soników, walka z gigantycznym bossem czternastominutowym. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał, jeśli tak, to zostawcie lajka, subskrypcję, a się z wami żegnam, do zobaczenia i pa pa!